Kinga Wasylka, witam Państwa i zapraszam na wieści z Wejherowskiego Urzędu Miasta. Czyste miasto Wejherowo. Pod takim hasłem Urząd Miejski w Wejherowie rozpoczyna kampanię informacyjną na temat nowych zasad gospodarowania odpadami, które w całej Polsce będą obowiązywać od pierwszego lipca. W aktualnym numerze Nowin przedstawione zostaną mieszkańcom Wejherowa nowe zasady gospodarowania odpadami. Wejherowianie będą mogli dowiedzieć się o zmianach wynikających z nowelizacji ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach oraz dyrektywach Unii Europejskiej. W nowinach znajdziecie też Państwo deklarację o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz instrukcję jej wypełnienia. Wśród materiałów znajdzie się także infografika przedstawiająca, w jaki sposób segregujemy odpady i jakie są korzyści wynikające z ich selektywnej zbiórki. Wejherowska Biblioteka w dniach od szóstego do dziesiątego maja organizuje Tydzień Bibliotek. Ma on na celu podkreślenie roli bibliotek w poprawie jakości życia, edukacji oraz zwiększenie prestiżu zawodu bibliotekarza. Do dziesiątego maja trwa też konkurs z nagrodami. Czy znasz autora, czy znasz tytuł oraz twórcze zabawy, czyli tworzenie babeczek z papieru z niszczarki dla czytelników odwiedzających wypożyczalnię dla dzieci i młodzieży, trwające przez cały tydzień do godziny czternastej. Również do dziesiątego maja w godzinach od dziesiątej do jedenastej w kąciku zabaw dla dzieci Wróżka czyta dzieciom przez cały tydzień. W piątek siedemnastego maja o godzinie dziesiątej w ratuszu odbędzie się trzydziesta druga uroczysta sesja Rady Miasta Wejherowa z okazji obchodów Dnia Jakuba. Sesja poświęcona będzie kulturze Wejherowa. Tego dnia tradycyjnie złożone zostaną kwiaty przed pomnikiem Jakuba Wejhera, a z wystąpieniem okolicznościowym Wejherowo z kulturą przez wieki wystąpi Michał Jeliński, kierownik Wydziału Kultury, Spraw Społecznych, Promocji i Turystyki Urzędu Miejskiego w Wejherowie. W dniach od dziesiątego do dwunastego maja odbędzie się w Wejherowie odpust Wniebowstąpienia Pańskiego, który odbywa się tradycyjnie w niedzielę przed Zielonymi Świętami. Obchody odpustowe rozpoczną się dziesiątego maja w kościele klasztornym o godzinie szesnastej. O godzinie dwudziestej początek adoracji relikwii Świętego Krzyża. Następnego dnia, jedenastego maja, do południa witane będą kolejne pielgrzymki. O godzinie czternastej rozpoczną się centralne obchody kalwaryjskie z kazaniami, a o godzinie siedemnastej trzydzieści msza święta pod przewodnictwem ojca wikariusza Borysa Soińskiego przy kościele Trzech Krzyży. O godzinie dwudziestej odbędzie się koncert pieśni pasyjnych w wykonaniu wejherowskiego zespołu Art and Voices w kościele klasztornym. A dwunastego maja o godzinie dziewiątej odbędzie się odsłonięcie i poświęcenie kopii tablicy Magnificat w języku kaszubskim. Następnie o dziesiątej suma odpustowa pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza biskupa Andrzeja Dziuby z Łowicza. A w dzisiejszych wieściach to już wszystko. Na kolejne jak zwykle zapraszam za tydzień.